Pozostajemy w tematyce obrony, ale tym razem będziemy mieli inne narzędzia do wykrywania wkurwiających atakujących. Na dodatek sami będziemy mogli ich powkurwiać. Maestro to taka walkiria, tylko jego kamery mogą jeszcze strzelać. Może nie zabiją, ale też nie wzmocnią tego, do kogo strzelają. Zniszczą za to wszelkie gadżety atakujących. Kamerę najlepiej obsługiwać z jakiejś kampy poza sajtem, żebyś mógł w spokoju sobie postrzelać do tych zjebów. Niestety, łatwo ją zniszczyć, bo jeśli będziesz strzelał, to jesteś podatny na kulkę. Jeśli jednak tylko zbiją ci szybkę, to się nie przejmuj. Dalej możesz strzelać, ale nic nie widzisz, dopóki jest złożona. Rozstawiaj je najlepiej jak najwyżej się da, możesz na sajcie, ale poza nim też mogą być przydatne. Musisz tylko pamiętać, żeby niemal na pewno przeszedł tamtędy przeciwnik. Dobra, czas się wyposażyć. Tak jak u Alibi, dwie bronie główne, L K M oraz strzelba, dwa rewolwery na boczną, drut kolczasty oraz nade na gadżety. Bierzesz L K M-a, dowolny pistol i nade'a. Choć dziurę zrobisz L K M-em, to jednak szkoda ammo. To tyle o Maestro. W kolejnym odcinku wracamy do ataku, a przyjrzymy się Maverickowi. Zostaw lajka i suba. Powodzenia na randomach, miedziaki.